16-17 go tłukę.
No ja po 10.
Dobra.
A czemu tak wcześnie, Mariusz?
Daj mi krytyka też.
Już.
Dobra.
A słuchaj. Czemu Mariusz tak wcześnie wlazł marmur?
Dobra.
Zmieni postać.
Teraz to już za późno.
Dobra, mówcie, kiedy mam trójkę, nie?
Ale czemu? A co to?
Bo pilibyśmy trochę.
Bartek, w tyle osób, kurwa? 16 osób?
Zaraz zobaczymy.
Kurwa, prawie padłem.
Jak zejdzie. Trój.
Nie.
Wróć?
Trój, trój.
Nie, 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 nie.
tak.
Siadło?
Wchodź.
Trój.
Nie siadło.
Siadło czy nie?
Nie.
Czekaj,
Nie, teraz Teraz nie.
Poczekaj, teraz zejdzie.
Jak zejdzie teraz, to nie wiem, poniżej
Jak zejdzie na dół, to trój.
Kurwa, pojedynczo mówcie.
wchodź marmur.
Po kolei, kurwa.
Mówcie kiedy, mówcie kiedy.
Ciśnij.
Trój.
Chodzić?
Jo.
Tak, jest otruty.
Dobra, dobra.
Truje.
Właź marmur.
Pójdzie,
Dawać, kurwa, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy.
Jest, teraz.
Kurwa. Pójdzie w 16, żeby smoka nie zbić, to jest...
To by był śmiech.
Co?
Tak? Teraz wasz drobiu, tak?
Tak, to nasz.
No może być, obojętnie.
Grupa bez smoka.
A szybko.